Cześć wszystkim, witam Was w moim nowym filmiku. Dzisiaj dowiecie się, jak założyć darmowy serwer T S A. Na początek otwieracie stronę pod adresem t s trzy kropka l u, która jest też w opisie poniżej. Następnie wybieracie formularz rejestracyjny, użytkownik, hasło, wpisujecie podwójnie oraz adres e-mail. Całość potwierdzacie przyciskiem Register. Jak widzicie, wszystko jest naprawdę proste. Poniżej mamy listę planów oraz cen. Ja wybieram plan darmowy, bo to o nim robię wideo. Możecie też wybierać plany płatne za całkiem fajne ceny, jeśli poszukujecie czegoś bardziej profesjonalnego albo na dłuższy czas. Widzimy teraz panel sterowania naszym serwerem, gdzie wybieramy nazwę dla serwera, jego lokalizację, a następnie klikamy w Create Server. Serwer się tworzy, może to zająć kilka sekund. Warto pamiętać, że pełna konfiguracja może zająć nawet do godziny. Na szczęście nie jest tak zawsze, więc jeżeli po chwili strona się nie przeładuje, to po prostu musicie poczekać. Serwer został poprawnie stworzony i skonfigurowany. To jest adres I P serwera, który stworzyliśmy. Wkleję go do T S A i spróbuję się połączyć. Już po wejściu na serwer, server key jest wymagany, aby mieć uprawnienia administratora. Teraz klikamy w przycisk Show, aby zobaczyć nasz server key. To jest nasz server key. Skopiuję go i wkleję do T S A. Po chwili mamy już w pełni skonfigurowany serwer, a całość trwała jakieś pięć minut. Pamiętajcie, że panel strony oferuje Wam przydatne opcje: restart serwera, edycję ustawień, reinstalację, stworzenie nowego server key w razie utraty rangi administratora i wiele, wiele innych. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. To wszystko. Zanim go zamkniesz, zostaw lajka, jeżeli był dla Ciebie przydatny, no i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Dzięki temu już niczego więcej nie przegapisz. Do zobaczenia w następnym filmiku.